Patrzcie, to uratowaliśmy.
Dzięki Bogu. Co się dzieje? Jestem tu. Jesteś bezpieczna. Już lepiej. Uratowałaś mnie. Wiedziałam.
<laughs> Zamiast jej pomóc.
Dobra, wyrosnę.
Byłam to ślepy w Akademii Nauk. Przez wiele lat uważałam Little za wielką Diego tak jak inni. Tymczasem tam ciągle. Tajemnic, które traktowałam jak zwykłe opowieści, lecz granica między mitem a prawdą okazała się jednak bliska i niewyraźna. Muszę znaleźć dowody. Muszę posłuchać.
Powiem wam, że że zakończenie całkiem fajne. Podoba mi się nawet.
Potrzebujesz czegoś? Nie wiem, co właściwie przydarzyło ci się na tej wyspie, ale sądząc po twoich ranach i wyrazie oczu, to nawet nie chcę wiedzieć. Tak czy inaczej, Płyniemy do
Ja nie wracam do Holandii.
No. I tak właśnie zakończyła się nasza seria w Tomb Raidera. Gra bardzo fajna, bardzo ciekawa. Bardzo mi się podobała. Myślę, że wam też. No i to by było chyba na tyle. Przecież nie będziemy oglądali napisów. Jedno jest najgorsze, że... Że co? Że mniej więcej osiemdziesiąt procent dopiero gry żeśmy przeszli? Nawet chyba nie. A, patrzcie, sześćdziesiąt siedem procent. Bo musimy p-, pozostałe zadania dokończyć tak, aby skończyć w stu procentach. Ale to myślę zrobię, że, że zrobię sobie już to sam, kiedy będę miał chwilę czasu. Was już nie będę tym zanudzał. No jeszcze raz mam nadzieję, że gra wam się podobała. No i to by było na tyle. Do zobaczenia, cześć.